Audioprzewodnik do lasu po zdrowie, odcinek drugi. Zaginione światy ziemi brzeskiej, neolit i zmiany cywilizacyjne. Kontynuujemy spacer po lesie dla zdrowia i poznajemy przeszłość regionu. Po paleolicie i mezolicie przyszedł neolit, który oznaczał także początek gospodarki rolniczej i osiedlania się ludzi na stałe. Na początku, nie zapominając o tym, że na ziemi brzeskiej w Gwoźdźcu znaleziono najstarszą osadę tzw. kultury ceramiki wstęgowej rytej, właśnie z tego okresu, skupimy się jednak na przeszłości bliższych nam obecnie terytorialnie samego Brzeska i Jasienia. Tutaj bowiem także wykopaliska odsłoniły fascynujące ślady życia sprzed 7000 lat.
Neolit, czyli młodsza epoka kamienia, to czas wielkich zmian. Ludzie zaczęli zakładać osady, rozwijać rolnictwo i hodowlę zwierząt, co miało ogromny wpływ na sposób życia. Odkrycia archeologiczne na ziemi brzeskiej dają nam wyjątkowy wgląd w życie neolitycznych mieszkańców tego regionu, mówi historyk dr Piotr Duda.
Przybyłe prawdopodobnie doliną Dunajca na nasz teren gromady pierwotnych rolników i hodowców upowszechniły szereg osiągnięć cywilizacyjnych. Były wśród nich umiejętności lepienia glinianych naczyń oraz podgrzewania i przygotowywania pokarmów.
Ważny ośrodek wczesnorolniczego osadnictwa został zlokalizowany blisko miejsca, gdzie się znajdujemy, na terenie północnej części Jasienia i zachodniej części Brzeska, w przysiłku Kopaliny. W skład tutejszego zespołu osadnictwa wczesnego neolitu wchodziło tam 6 osad, poza którymi znaleziono 11 śladów osadnictwa, wylicza archeolog Marek Materna z Bocheńskiego Muzeum.
Warto podkreślić, że nie było, jak przyjmowano wcześniej, ścisłych związków występowania osad z niektórymi tylko formami krajobrazu, szczególnie krawędziami dolin większych rzek. Odkrycia z Brzeska wskazują, że u zarania upraw osady lokowano zarówno na kulminacjach wzgórz, jak i na łagodnych stokach, czy też na terenach nadzalewowych.
Większe osiedla składały się z kilkunastu ziemianek lub naziemnych domostw o konstrukcji słupowej. Wokół chat wykopywano liczne jamy służące do przechowywania produktów. Najstarsi rolnicy kłosy zbóż ścinali krzemiennymi sierpami. Do mielenia służyły im prymitywne żarna nieckowate, w których na lekko zagłębionych płytach piaskowcowych lub granitowych ziarna rozdrabniano kamiennymi rozcieraczami.
Opuszczone z powodu wyjaławiania gleby pola były przeznaczone pod wypas owiec, kóz i świń. Mogło to prowadzić do regeneracji gleby. Czasami wysuwane są przypuszczenia, że pola użyźniano przez spalanie na nich słomy po zbiorach lub nawet specjalnie przynoszonego drewna.
Po wypaleniu ściętych drzew i krzewów i wystygnięciu pogorzeliska wysiewano ziarna zbóż bezpośrednio w popiół. W następnych latach trzeba było jednak spulchnić ziemię. Dokonywano tego za pomocą drewnianych kopaczek wykonywanych z rogów zwierząt lub kamiennych motyk w kształcie kopyta szewskiego.
W Brzesku i w Jasieniu odkryto również pozostałości po domostwach, które ukazują, jak ówczesni mieszkańcy przystosowali się do życia osiadłego. Archeolodzy znaleźli fragmenty naczyń i narzędzi i pozostałości po codziennych czynnościach, co daje pełniejszy obraz życia pierwszych rolników. Na wyższych, suchych fragmentach terenu stały domostwa, przy których znajdowały się niewielkie poletka poddane uprawie.
Mała na ogół powierzchnia tych eksponowanych wyniesień powodowała, że nie było w tym rejonie możliwości uprawy rozległych powierzchni z zastosowaniem metody wypaleniskowej. Dlatego podstawowe znaczenie musiała mieć kopieniacza uprawa typu ogrodowego. Wszelkie obniżenia i otaczające osady tej strefy od północy łąki były niewątpliwie podmokłe i tylko w części lub okresowo nadawały się do wypasu zwierząt. Odkrycie tego skupiska, pozostałości pradawnego, wczesnoneolitycznego osadnictwa w Jasieniu jest szczególnie interesujące. Dlaczego? Wyjaśnia archeolog Marek Materna.
Ponieważ to jeden z najdalej w kierunku Kotliny Sandomierskiej położony zespół osadnictwa kultury ceramiki wstęgowej rytej w międzyrzeczu Raby i Dunajca. Pofałdowane przedpola Przedgórza Bocheńskiego w okolicy Jasienia sprawiało, iż w tym rejonie istniała najlepsza możliwość zejścia z gór i osiedlenia się.
Neolityczne narzędzia pierwsi rolnicy wykonywali głównie z krzemienia, ale też z innych twardych materiałów, jak obsydian, kwarc czy rogi i kości zwierząt. Musiała już istnieć zaawansowana wymiana czy handel, bo zabytki, które odkryto na ziemi brzeskiej, pochodzą z terenów odległych o wiele kilometrów. Chodzi o krzemień czekoladowy z Gór Świętokrzyskich, a także krzemień jurajski z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Znaleziono tu też szkliwo organiczne, tak zwany obsydian, który sprowadzano z terenu dzisiejszego pogranicza słowacko-węgierskiego. Te ostatnie tereny są oddalone o blisko 300 kilometrów.
Siekierki i topory wykonywane z dużych kawałków krzemienia służyły głównie do obróbki drewna, które było ważnym surowcem budowlanym oraz materiałem do produkcji narzędzi. Używano ich do ścinania drzew, rozłupywania drewna i innych prac wymagających siły. Na stanowiskach archeologicznych znajdowano też odłupki. To małe fragmenty krzemienia, które odłamywano od większego jądra podczas wytwarzania narzędzi. Choć odłupki były często odpadkami produkcyjnymi, ich ostre krawędzie nadawały się do prostych zadań, jak cięcie mięsa, skrobanie skór czy obróbka drewna. Zdarza się, że znajdowane są drapacze, czyli narzędzia, które były używane do skrobania skór zwierząt, drewna czy kości. Dzięki nim można było oczyścić skórę ze ścięgien i tłuszczu.
A przed nami kolejny odcinek, w którym opowiemy o uprawianych wtedy roślinach, rodzajach wytwarzanych naczyń, o tym, jak powstawały ubrania i o pierwszych przejawach sztuki. Zapraszamy.